W programowaniu bardzo często będziesz potrzebował powtórzyć jakąś operację. No i oczywiście, mógłbyś tą operację skopiować, tak, zrobić Ctrl-C, Ctrl-V i kilka razy ją powtórzyć tak ręcznie, manualnie, zahardkodować po chamsku. No ale po co, skoro właśnie do tego służą pętle? Korzystając z pętli możesz określić dokładnie, ile razy dana instrukcja ma się powtórzyć, lub możesz określić konkretny warunek, jaki musi zostać spełniony, żeby ta pętla przestała się wykonywać. Więc pętle naprawdę ułatwiają nam życie. Jeżeli jesteś leniwy, to na pewno je pokochasz, a także automatyzują to, co robimy, to, co piszemy. Dlatego ta lekcja jest właśnie o pętlach. Siemanko! Ja nazywam się Michał Ćwiąkała i witam Cię na kanale Anatomii Kodu. W Anatomii Kodu pomagam ludziom zostać programistą, a również w prosty sposób tłumaczę, jak programować lepiej. Więc jeżeli chcesz zostać programistą Java, to serdecznie zapraszam Cię do mojego kursu Java od zera, w którym od totalnych podstaw możesz nauczyć się, jak programować w Javie. Przerabiamy tam naprawdę sporo materiałów, a do każdego materiału dodane są przykłady w kodzie, a także zadania domowe. Oprócz tego masz dostęp do zamkniętej grupy, a także do naszego Discorda i masz bezpośredni kontakt również ze mną, a również dostęp do naszych live'ów. Tak więc koniecznie wejdź na tą stronkę, zobacz, link w opisie javaodzera.pl. A więc przejdźmy sobie teraz do kodu. A więc jeżeli chodzi o pętle, to dzisiaj omówimy sobie trzy rodzaje pętli. Po pierwsze pętla for, jest również pętla while i pętla do-while. Więc zacznijmy od tej pierwszej. Więc załóżmy, że chcesz 10 razy powtórzyć jakąś komendę. Chcesz na przykład 10 razy powiedzieć komuś cześć. Możesz oczywiście to skopiować tak po chamsku, ale po co? Lepiej ją napisać raz. Więc sobie, żeby stworzyć sobie pętlę for, po pierwsze tworzysz tą pętlę i teraz tak, ona się składa z trzech elementów tak naprawdę. W tym nawiasie tak naprawdę według tego schematu możesz podać trzy różne statementy, czyli tak naprawdę trzy różne deklaracje. Więc w pierwszym tym polu chcemy sobie stworzyć zmienną i ona jest typu int i ona ma wartość 0.
W tym drugim bloku chcę sobie stworzyć warunek, ile razy ten nasz kod ma się odpalić. Więc jeżeli w środku mam właśnie ten kod cześć, który będzie wykonywany za każdym razem, no to tutaj sobie dodaję ten warunek, więc tak długo, aż i będzie, tak długo, aż i jest mniejsze od 7. Tak długo, aż i będzie mniejsze od 7. I teraz co każdy krok, co każdą iterację w tej pętli chcę sobie zwiększyć tą zmienną i właśnie o 1. Więc uruchommy sobie to. Raz, dwa, a właściwie liczymy od 0, więc 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Już tutaj się nie odpali, ponieważ nie chcemy, żeby było większe lub równe, ale możesz również dać większe lub równe, to wtedy będzie o 1 więcej. O właśnie, tutaj jest ten dodatkowy ósmy. Więc możesz to robić w ten sposób. Jeżeli nie chcesz, to nie musisz tutaj wcale deklarować tej zmiennej. Możesz sobie na przykład stworzyć zmienną innego typu. Możesz stworzyć zmienną long i może się nazywać x i może mieć wartość na przykład 10. Nikt ci nie broni, ale 10L musi być, bo to jest long. Więc tyle tak naprawdę wystarczy. I teraz dajemy ten warunek i teraz na przykład możemy zrobić, aha, i na przykład chcemy, żeby ten warunek <clears throat> tak długo, aż ta x jest mniejsze lub równe 12. Uruchamiamy. To może inny tekst. 2. Odpalmy jeszcze raz. Tak, większe lub równe, dlatego są tutaj trzy różne ten. Możesz to zrobić w ten sposób. Możesz również tak naprawdę, jeżeli chcesz, bo tutaj zobacz, to jest warunek logiczny, więc jeżeli chcesz, to możesz zrobić coś hardkorowego i tu po prostu dać po chamsku true. A to nawet możesz wywalić ten warunek. Przykład 3. To, co się stanie tutaj, na pewno Cię zszokuje, bo jeżeli za każdym razem będziemy mieć warunek true, to oznacza, że ta pętla będzie wykonywać się w nieskończoność, a co za tym idzie, nasz sam program w końcu się zniszczy, w końcu się zepsuje. Zobacz sam.
Wyłączę to może. Zobacz, jak dużo razy wyprintowałem ten przykład 3. Bardzo, bardzo dużo to jest tego. Więc no, nie chcemy mieć takiego kodu, takiego przykładu, więc może to wywalmy. Ale generalnie zasada jest taka, że to jest nasz warunek początkowy, który na początku wejścia w pętlę tak naprawdę deklarujemy. Tutaj jest warunek, który definiuje nam zakończenie tej pętli, więc jeżeli tu będzie false, to wtedy dopiero się ta pętla zakończy, tak? Zróbmy coś takiego. To jest tam nieskończona pętla. Zróbmy tak. Nieskończona, tak się pisze, skończona pętla. Dobra. A tutaj co się dzieje? Czemu świeci na czerwono? Właśnie. To będzie zawsze false, więc nigdy tutaj ten kod nie wejdzie do środka, dlatego już IntelliJ podpowiada mi, że to nie ma sensu w ogóle ten kod. No i nie kompiluje się ten kod, więc on się nie odpali i nie wejdzie ani razu, więc się nie kompiluje. Więc to jest ta nieużywana pętla. Dobra, jeżeli chodzi o tą pętlę for, no to również możemy to zrobić w inny sposób. Możemy również zrobić coś takiego, że dajmy na to mamy zmienną y, tu mamy na przykład wartość 5, a może 15, no i niech będzie 5. I dopóki ten y jest mniejszy, jest większy lub równy 0, to odejmujemy tą wartość, tak? Więc będzie 5, 4, 3, 2, 1. Więc to jest ten przykład. 4 niech będzie. Odpalamy. Aha, pomyliłem się. Zobacz.
Zły dałem warunek tutaj i stworzyła mi się pętla nieskończona, tak więc na takie przypadki niestety musisz zwrócić uwagę. Co zrobiłem źle? Aha, tu jest x, a my chcemy y zmniejszać za każdym razem, więc zwróć na to uwagę, żeby korzystać tutaj za każdym razem z tego y, którego chcesz. Ale jeszcze z jedną rzecz zrobię, bo wystarczy, że ona tutaj będzie zadeklarowana na górze, ale być może ja chcę przypisać jej wartość dopiero tutaj. Może to będzie czytelniejsze dla kogoś. Na przykład chcę, żeby to było y był 4 i to jest 4L, bo to jest long, tak? A równie dobrze mógłbym użyć integera, ale tutaj używamy longa, a może double'a? Czemu nie double? Double zróbmy. No i odpalmy sobie to. Tak? Ile razy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Bo też z zera korzysta, teraz będzie bez zera, więc odpali się dokładnie 4 razy. Więc jeżeli chcesz sobie zautomatyzować to uruchamianie kodu, to w taki sposób możesz skorzystać sobie z pętli for, która doskonale się do tego nada. Kolejnym świetnym przykładem, do czego możesz użyć pętli for, to już za chwilkę to sobie przedzielmy. Dopiszmy sobie tutaj. Bardzo fajnym use case'em, który może Ci się przydać, to jest używanie pętli for z arrayami. Więc jeżeli masz jakiegoś arraya stringów, dzieci, a może po prostu imiona, i tworzymy sobie takiego arraya Jan, Marcin, Zosia i niech będzie tyle. Jeżeli masz właśnie takiego arraya, no to możesz chcieć skorzystać z pętli for, żeby sobie wyświetlić całą zawartość tej tablicy. Więc po pierwsze, zaczynamy od jakiejś zmiany x. No i zaczynamy liczyć od zera, tak? Naprawdę, nawet możemy to nazwać indeks, bo tu będziemy szli po indeksie tej tablicy, więc to jest bardzo zasadne, żeby nazwać to indeks. No i co? To powinno być po angielsku, nie imiona, tylko names.
I teraz chcemy iść po tej tablicy tak długo, aż właśnie ten nasz indeks nie może być większy, tak? Czyli musi być mniejszy niż długość tej tablicy, tak? Czyli ten length. I teraz z każdą iteracją plus plus. No i najpierw sobie może po prostu wyprintujmy to, co tutaj jest. O, odpalmy sobie kod. 0, 1, 2, dokładnie o to chodzi. Ja bym tu zrobił równa się, to byłby problem, bo by było również 3. A tej trójki właśnie nie chcę mieć. Dlatego tutaj wystarczy, że skorzystam właśnie z tej tablicy i podam sobie właśnie ten indeks. Nie? I w ten sposób mogę sobie przywitać każdą osobę z osobna. Plus fajnie, że jesteś. O, no i odpalmy sobie. Więc przywitałem Jasia, Marcina i Zosię, nie? Fajnie, że jesteś. Więc to jest fajny taki use case do korzystania z fora, właśnie do tego, żeby wyprintować sobie tak naprawdę wszystkie elementy tej tablicy. Dobra, to teraz sobie w takim razie omówmy pętlę while. Jest właśnie tutaj takie sobie słowo kluczowe while. I tutaj w nawiasie, proste chyba do zgadnięcia, jest warunek. Czyli tak długo, jeżeli ten warunek jest prawdziwy, to będziemy tutaj wyprintować sobie tą komendę. Więc teraz mamy pętlę nieskończoność i idzie w nieskończoność operacja. Jeżeli zrobisz false, to już się nie skompiluje, bo to się dzieje określoną liczbę razy. Więc w takim razie jak możemy skorzystać z pętli while? Ano możemy na przykład użyć jakiejś zmiennej int x i ona się równa 3. Może Retry to jest jakiś numer z retryem. I tak długo jak ten retry jest większy od zera, to odpalamy sobie tą metodę. Czyli ponawiam próbę, na przykład wysyłki maila i za każdym razem na sam końcu tą wartość sobie retry chcę sobie zmniejszyć, tak? Czyli robię minus minus, zmniejszaj sobie o 1. I teraz jeżeli uruchomię tą metodę, to właśnie dokładnie 3 razy sobie odpaliłem tą metodę. Bardzo podobna, taka bliźniacza do tego pętla, więc jest to pętla do-while. Więc do while, o. Wygląda ona właśnie w ten sposób. No i podobnie, tu ma być jakaś wartość logiczna, prawda, fałsz. I ona się różni tym, że jeżeli tu dasz false, czyli warunek jest negatywny, to ona raz się uruchomi, ponieważ ona najpierw robi do, najpierw się odpali, a dopiero później sprawdzi, czy ten warunek jest prawdziwy. W przeciwieństwie właśnie do tej pętli while. Więc ona najpierw działa, potem myśli, potem sprawdza warunek. Ale tak samo moglibyśmy sobie tutaj stworzyć coś bardziej ambitnego. Może skopiujmy sobie to. Nie wiem, przywitanie customerów, co? Może coś takiego zrobimy. Integer number of customer. Załóżmy, że każdy z naszych klientów w naszym hotelu ma jakiś identyfikator. I tutaj zrobimy jest tak długo, jeżeli jest większe od zera, to tak długo masz witać i tutaj zrobimy hello customer number. O, proszę, jaką mam ekskluzywną restaurację. Customer number 5 i z każdym tym właśnie warunkiem pod koniec number of customers zmniejszamy.
Tak, więc odpalę sobie to. No, więc tak to wygląda, tak? Że mamy 5 klientów i każdego z nich witam. Jeżeli kogoś przywitałem, to idę do kolejnego, tak? Odejmuję tą wartość i liczę od 5 do 1. Nie ma customera 0. No, więc tym się różni pętla while od pętli do while na przykładach. W przypadku pętli może się okazać tak, że możemy chcieć użyć jakichś bardziej takich wyszukanych, skomplikowanych warunków. Co warto powiedzieć, IDE do tworzenia pętli for daje nam fajne narzędzia. Jeżeli wpiszę po prostu for i i klikniesz Enter, to już masz tutaj z defaulta takiego template'a gotowego. Więc robimy pętlę i, ona się ma odpalić 10 razy, cały czas i plus plus. I teraz tak. W środku możemy przecież użyć ifów, no bo dlaczego nie? Więc jeżeli i jest na przykład równe 7, no to ja mogę... Załóżmy, że w tym przykładzie mamy kolejkę klientów. I załóżmy, że jest 10 klientów w kolejce i ten klient numer 7, ja bym go chciał pominąć. Klienta. Albo załóżmy, że jest tych klientów nawet więcej, jest ich 20. Wiem, że siódmego nie chcę obsłużyć, ale też innego też nie chcę obsłużyć. Może jeżeli jest 13, to też go nie chcę obsłużyć, bo nie lubię akurat tego człowieka. Więc w takim wypadku chcę go pominąć. A wszystkich innych klientów chcę obsłużyć, więc robię obsłużono klienta numer.
I. A ten i sobie nazwiemy numer klienta. Dobra. Customer number. Tak? Wcześniej też było po angielsku? Tak, dobra. Więc tu mamy sklep z klientami. No. Sklep pełen klientów. <laughs> No i co? Odpalę to sobie. Więc w naszym przykładzie, o, zobaczcie, zróbmy sobie może nawet parę takich linijek pustych. Czemu nie? Odpalmy jeszcze raz ten kod. Tu się zaczyna ten nasz projekt, program. A tak naprawdę tutaj pod koniec powinniśmy sobie dać tą zakładkę. I tutaj, i tutaj już jest, więc tutaj już wszędzie jest. Tak, więc tu się zaczyna nasz projekt, kolejka klientów. No i co? Jest klient numer 7 i nie chcę go obsłużyć. Tak? Chcę go pominąć, więc mogę tutaj użyć takiej komendy continue. Continue, to słowo kluczowe, oznacza, że wewnątrz tej pętli ja nie chcę iterować, ja nie chcę iść dalej, ja chcę przejść do kolejnego klienta, więc pomijam już ten liczbę 7 i idę od razu do liczby 8, więc odpalę sobie to teraz i zobacz, mam tutaj obsłużono klienta numer 6 i mam pomiń klienta, a może jeszcze zrobię numer, dwukropek, plus customer number i odpalę jeszcze raz. I mam tutaj, zobacz, pomiń klienta numer 7, a tu mam pomiń klienta numer 13. Więc jeżeli nie chcę w pętli obsługiwać jakiegoś klienta, tak, albo jakiejś liczby na podstawie jakiegoś indeksu, to mogę to zrobić tym słowem continue. Ale co jeżeli na przykład mam jedną panią w sklepie i ona by chciała sobie zrobić przerwę po obsłużeniu 18 klientów. To mogę zrobić coś takiego, że jeżeli liczba customerów, czy już doszliśmy do 18 klienta, to Printuję komunikat. Nie chcę już więcej klientów. Na dziś to już koniec. Tak, to sobie chcę wyprintować. Odpalam. Dobra. I teraz tak, zróbmy tutaj, że to jest mniejsze lub równe 20, a to jest większe lub równe 18, tak. Jeszcze raz sobie to odpalmy. No i zobacz. Widzimy, że ta pani w sklepie, która jest już przy 18 kliencie ma dość, już nie chce go obsługiwać. Tak samo jest 19 klient, też go nie chce obsługiwać i 20 też nie chce obsługiwać. Więc co tutaj możemy zrobić? Uwaga, na sam koniec obsługuję dopiero. Możesz użyć kolejnego słowa kluczowego, break. I zobacz, co się stanie. Doszliśmy do klienta numer 17. Jak pojawił się klient numer 18, to ten słowo kluczowe break, one przerwało totalnie właśnie tą pętlę. Tak, więc doszliśmy do klienta numer 18, wyszedł komunikat, nie chcę już więcej klientów obsługiwać, przerywam tą pętlę. Tak, więc to właśnie zrobiło właśnie to słowo kluczowe break. No dobrze, no i to już właściwie tyle, jeżeli chodzi o pętle. To są te najważniejsze rzeczy, które chciałem Ci dzisiaj przekazać. Po pierwsze, podsumujmy sobie trzy rodzaje pętli: for, while i do while. A poza tym chciałem Ci pokazać właśnie wiele różnych use case'ów, ponieważ w pętli for masz te trzy statementy, o których musisz pamiętać i każdy z nich ma inną rolę. I masz naprawdę bardzo dużą dowolność tego, jak chcesz z tego skorzystać, więc to sobie omówiliśmy na przykładach. A także masz kilka takich słówek kluczowych, kilka opcji, które możesz użyć w pętlach, żeby dodać coś swojego takiego customowego, tak? Czyli możesz użyć tego słowa kluczowego break albo continue. Break używasz, jeżeli chcesz zakończyć tą pętlę, nie chcesz iść dalej, a continue, jeżeli Tej konkretnej iteracji, tej konkretnego przejścia tej pętli, tego konkretnego powtórzenia nie chcesz przetwarzać, nie chcesz go przerabiać, więc wtedy robisz continue, czyli aha, idę od samego początku tego konkretnego delikwenta pomijam sobie, idę dalej. Tak, więc to sobie przerobiliśmy i to są właściwie takie fajne podstawy właśnie pętli. I myślę, że na tych przykładach dosyć to wydaje się, dosyć jest jasne. Ale oczywiście, jeżeli masz pytania, to pamiętaj, że jestem w komentarzach, więc możesz tam zadać pytania. Najlepiej właśnie tam zadawaj pytania i tam będę czekał na Ciebie, jeżeli coś byś chciał dodać, coś jest niezrozumiałe, coś jest niejasne, a może masz jakąś sugestię do tego, więc pamiętaj, jestem w komentarzu. Jeżeli ten materiał Ci się podobał, pamiętaj, zostaw łapkę w górę i daj również suba, bo pomaga mi to po prostu rozwijać mój kanał, a chciałbym dotrzeć z tym swoim kanałem do każdego, kto chce się uczyć Java, więc będę Ci za to bardzo wdzięczny. No i co? Pamiętaj, że do tej lekcji pod spodem ten cały kod, który przed chwilą napisałem, dzielę się z nim Tobą, tak? Więc daję Ci namiary na niego, namiary na repozytorium, na którym możesz sobie tutaj wejść, poklikać, zobaczyć, uruchomić na Twoim komputerze, żebyś mógł sobie potwierdzić, że faktycznie u Ciebie to działa dokładnie tak samo, a także możesz sobie trochę z tym się pobawić. Dodaję również zadania domowe, więc proszę, naprawdę proszę Cię o to, żebyś zajrzał tam, bo to, że przejrzałeś sobie ten filmik, to nie znaczy, że rozumiesz to zagadnienie i że to umiesz, dlatego przerób to sobie, przetestuj siebie i dopiero po tych zadaniach domowych przejdź do kolejnej lekcji. Przerób sobie te zadania, bo naprawdę warto. A jeżeli chciałbyś nauczyć się Java od absolutnych podstaw, to naprawdę szczerze zapraszam Cię do mojego kursu Java od zera. Ten kurs jest totalnie darmowy, a jest naprawdę bardzo fajny. Już ponad 200 osób zdecydowało się do niego dołączyć. Dołącz i Ty. To tyle ode mnie. Zapraszam. Ja nazywam się Michał Ćwiąkała, a to jest kanał Anatomia Kodu. Cześć!